No nie, siedem H P mu zostało. Nie, nie poddam się. Ketson za jeden. Nie udało się.
Jestem upośledzony.
Sloty za dwa. Banan.
Zapomniałem, jak się tym chodzi.
Pink, świnka? Nie, świnka nie. Znaczy nie no, wez. Mam piętnaście procent szans na Guberta, nie będę kombinował. Tak zrobimy. Nie, nie chcę Lucky Piggy. No. Lucky Piggy nie chcę. Z drugiej strony... Nie no, wezmę, bo i tak to działa. No, bo to jest oszczędność miejsca. Choć to nam H P... To nam H P daje normalnie. No jest większa szansa, no. To nie będę tego łączył, bo złączone już nie daje. Kuberty dajcie. Miecz kolejny, kolejny whetstone. Nie no, to już przegięcie trochę. Guberty. Sloty za dwa na pewno. Gubert. Prosiaka wezmę. Gubert. Nie dadzą.
A, no faktycznie.
Dobra, ja lecę miłego. Spoczko, miłego, miłego. Ostatnia próba, czat, bo już mam dość. A było blisko. No kurde, dwadzieścia pięć procent szans mamy na niego. No tarczę za dwa to trochę żal nie wziąć. Świnki dwie, świnki trzy, świnki cztery. Nie wiem, gdzie te guberty są. Hmm. No ale zwiększanie sobie życia o trzydzieści prawie to jest dużo nawet. No tylko po nic tam to kurde. Jakimś cudem gościu bije więcej. Jest pierwszy.
Jest pierwszy. Kolejna świnka. Pierdziele, te świnki też trzeba pokładać. Jest karotka. Dobra, po tej rundzie sto procent przerwa na jedzenie.
No nie wiem, czy to dobry pomysł.
No blinda mamy, to jest przypał.
No, już będzie miał koszmary.
No.
Koszmar o koszmarach, dokładnie.
Masakra. Gloves of Haste za dwójkę. No one się sprzedają za dwójkę, więc kupię je po prostu. Mamy Wooden Sworda zwykłego. Tloty. Ojej. <laughs>
Jest co podziwiać. Both or triple.
Jak się itemy aktywują, to? Oj, to w drugą stronę. Noż.
Oj nie, nie, to niszczy klimat. W nocy to jest szczególnie dobre na klimat. Za to właśnie lubię jedynkę. W dwójce w końcu też to poprawili, że jest ciemno i jest strasznie.
To tyle. Eee, rolka. Szukamy Guberta. Jest e, kolar nakryta. Za trójkę. Ja go sprzedaję za trójkę.
Bo tutaj masz latarkę, a jeszcze masz latarkę U V w lewym dolnym rogu.
Nie biorę tego kolara.
Czy tam uruchamiasz?
O kurde, trzy banany! I Holy Armor.
Nie, to chyba U V.
To tego nie wygrywamy.
Kupił sobie latarkę klawiaturę.
Ja pierdzielę, ale fart.
Na myszce.
Jest Saber.
Podstawowo.
Spoko. No mamy jakąś lepszą broń. Przyspieszyć Guberta? Nie. Lipa. Tak będzie lepiej. No. Szukanie. Holy Armor, okej. To wezmę. Spike Shield się przyda.
Tak.
No to sama się gasi.
Truciznę nam będzie nakładał.
To już przygasła sobie jak malowanie.
To też jest, kurde, do przyspieszenia. Kurde, nie wiem, jakim cudem ja ich jadę. Życie odzyskane. <laughs> Tego nie chcę. Kurde. Albo nie, nie robię Spike Shielda. Szukamy rzeczy do Gubertów. Customer card. Nie, bo on nam popsuje szansę na dostanie Guberta. Jest. piętnaście golda mamy w ogóle, lol. No nie, nie roluję tego za dwa, nie ma opcji. Ale kasy mamy bardzo dużo. Zrobimy light. Znaczy, nie, bo to jest jedyna nasza broń.
Chyba. Jakieś ważne rzeczy. No.
Yy, Bloody Gubert, bo on bije obrażenia.
Właśnie, to samo.
<laughs> dwanaście golda mamy. Nie będę rolował za dwa. Polubiłeś tego Guberta? Trochę? Nie, no forsujemy na siłę. W teorii Guberty, no mamy wszystko. Potrzebujemy tylko Gubertów i marchewki. Jeden H P mu zostało.
No, która?
dwadzieścia osiem golda. Kolejny lightsaber to jest pomysł.
O, ty chcesz spać u Raisa?
Kolar, nie. Jajo.
Śpi, przysypia.
Kolejny piggy bank. Walić tego spike shielda. Stamina sack? Wezmę.
A, najlepszy żart gimnazjalny. Gówno.
O, nie dam rady przyspieszyć Guberta. Lipa.
Tutaj nie ma. Nie rozumiem. <laughs>
Dobra, przyspieszę byle...
No, na blufie siedział Karim.
O, wiem, co mogę przyspieszyć.
A, a możesz go kliknąć? O, bo u nas nie było go widać. <laughs> Jest niewidzialny.
Ale Lux możesz go skipnąć.
Lepiej? Lepiej. Czy nie lepiej? Wolę, żeby obie bronie zostawały.
Okej, to teraz nie pojawił.
Dobra, mniejsza. Ja pierdzielę, jakie to jest, jakie to jest śmieszne. Te świnki. Czosnek za jeden wezmę.
Dobra, jak skończymy harem zbierać, to teoretycznie odblokują się poboczne misje, więc... Znaczy poboczne, główne misje, będziemy mogli więcej robić.
Zrobimy tak.
Do, dowiedz, jak się następne osiedli? <laughs> Lux, czy ty widziałeś misję przypadkiem gdzieś?
Hmm, jaka szansa na to, że zrobimy?
O. Ale, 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 nie, nie był, ale nie było kropki u mnie. <laughs> Była na zewnątrz.
Chyba mamy to? Może mam wampiryzm ma. No my nie mamy staminy.
O, teraz nie ma go, to
Dobra, ledwo.
oni wtedy śpią.
Slot za dwa. <laughs> Kolejna świnka skarbonka. Szczerze?
Lepiej sobie Lux przygotuj latarkę U V i dużo sprinta w tyłku. Bo to możemy poczekać, aż nauczysz się, bo to jest ważne. Latarka U V jest ważna.
Gapisz mi się na świnie? Jezu, pięć razy się aktywować musi. Beka. <laughs> Ile świnek, no. Lampa Gina? Nie za bardzo.
Wait, on może nie mieć latarki U V. <laughs>
Guberty. Holy Armor to jest dobry plan.
E, dobra, ja mam pomysł. E, mam...
Regen. Gubertów potrzebuję. Czterech gubertów.
E, właśnie.
Dwóch potrzebuję. Dwa guberty, jedna marchewka. No my jesteśmy już coraz gorsi. Brak staminy. Hmm. Jak znalazł. O Boże. Nie wiem, jak ja mogę miejsce zdobyć.
Dobra. Sloty. W sensie stamina to na pewno.
Normalnie bym ją wyrzucił, bo tak się kopiuje przedmioty, że wyrzucasz komuś, wychodzisz z gry nie zapisując i, i jest spoko, ale najgorsze jest to, że nie mogę jej wyrzucić.
Lump of coal. To nie. Sloty. Guberta potrzebuję. Wampi- Zrobienie Vampiric Armora to jest dobry pomysł. Wiecie co? Ja blokuję, bo trzeba nam przeżywalności.
No wiesz co, ja, ja wiem, co ci dam. Chodź.
Ale mamy ile? Raz, dwa, trzy, cztery. Ej, młotek. Młotek by się przydał. Bo młotek rozwala te świnki. Ej, mamy typa, lol. No on za dużo broni ma. Ja pierdzielę. Kolejny Gubert.
Tu masz jeszcze, jeszcze jeden. Powinieneś mieć je tam, gdzie są przedmioty. To dodatkowy czy whatever.
Czat.
Chyba.
A, bo ja potrzebuję... Tak, no potrzebuję marchewy jednej. Ja potrzebuję jednej marchewki. Nie mam many.
Musisz od razu flarę wyrzucić, jak staniesz.
Ale to jest śmieszne. Ja pierdziu. Marchewy brakuje. Mam jedną. No. Jedna marchewka. Mamy dwa życia. Ojeju. Straszny build ma typek.
<laughs>
Nie, no nam leci, patrzcie, jak nam H P leci w dół. My nawet go nie dotkniemy.
I zbindować ładnie też.
Nie, no nie możemy nic mu zrobić. Czemu tacy ludzie się trafiają? Ja nawet nie wiem, jakie buildy mogę zrobić, kiedy ja robię tego Guberta.
No, jeszcze lata
Kolejny.
tylko wyjdę robić, bo
Marchewkę.
musimy ten, uzbierać pieniądze. Zresztą w waszym ekwipunku też jest ciężko. A on jeszcze gorszy.
Oh. Ja pierdzielę. <laughs> Ile skarbonek? Tak. Dobra. Vampiric Armor tu. I teraz tak. Nie wiem, co ja mam zrobić. Mogę zrobić Kałego Guberta. Tak. Ojej, ten marchewkowy niech się tu po prostu robi na boku i tyle. Dobra, tyle. Y Vampiric Gubert.
Chodź tu, Slikus.
No jeszcze będzie często aktywował. Może aktywować coś inne. Kurde. Dobra, ja mogę ciebie zrobić tam u góry.
Mój biedny klan nawet nie wyciągnął krótkofalówki.
Dobra, mniejsza z tym naprawdę. Ech. Ale ja się gubię. Ryję z tych skarbonek.
Yy, Plany.
No.
Czy dziurkę pokazać.
Nie no, Vampiric Armor muszę wmieścić.
Jedno możesz tu złożyć na pewno. A nie, nikogo nie ma.
Mm, jest okej. Też akceptowalne. To jest słabe strasznie.
Yy, nie wiem.
Dobra, jak ten Gubert będzie. Zacznę sprzedawać te świnki chyba, wiecie co?
Nawet nie wiedział już, jak działa. Najpierw możemy iść do Jafaru. Najlepiej.
Zacznę sprzedawać te świnki.
Dzięki temu, jak skończymy tutaj ich bronić, to będzie hardkorowo te hardkorowe misje główne.
No jeszcze je wrzucę, co nie? Ale jest... Parę sprzedam. Nie wiem, czy to jest dobrze ustawione, ale to jest częste. Ja pierdzielę, ale mam teraz mózg zlansowany, bo... Nie wiem, czy to jest dobrze ustawione. Tak, jeszcze mogę zrobić, daj to. Jest kurde tysiąc razy pewnie źle zrobione. O, Gubert się nie robi, dobrze, że spojrzałem. Karot. Nie zrobię nic więcej.
Bo jak tak szybko skipujesz, to się może
Rolne za dwa. Arm. Nie, no nic tu nie będzie git. No musimy to wygrać. Dwie bronie ma. To dosyć słabe. Musimy to wygrać. Teraz albo nigdy. Teraz albo nigdy. No nie. Jeszcze ma nieśmiertelność. Ja nie mam pytań. Kurwa mać. Tyle powiem. Ja pierdzielę. Trzy czosnki. Brak wampiryzmu w ogóle, zero. Ja pierdzielę. Też nie ma, ale no. Ja pierdolę. Plus dwa. Super.